A co by tutaj otworzyć? No nie wiem, wszystko tu kosztuje prawdziwe pieniądze. Wiem, otworzę sobie Ice Blasta za darmo. Tylko muszę użyć kodu fexiv. Tak, dokładnie. Możecie otworzyć Ice Blasta używając kodu fexiv. Tutaj wpisujecie kod i po prostu otwieracie za darmo. I może wam coś dobrego wylecieć. Ja mogę jednego nawet otworzyć. Zobaczymy, co by mi poleciało, a że co by wam mogło polecieć. No i jest... O, tak jest na plus taki. Dzisiaj mamy 44,95, przed chwilą miałem mniej, ale teraz więcej. I próbujemy z tego zrobić jak najwięcej pieniędzy. Myślę, że można taką jedną otworzyć. Zobaczymy, co poleci. I... No to chyba Factory New jest, wiem, że drogie, ale Battle Scarred... No, nie spodziewałem się, że tak taki słaby skin poleci. Teraz mam tylko 25 zł. O, wiem, możemy z tym pójść na upgradera w sumie. Od razu. Zobaczymy, na razy 2. Może coś... O, taką AWP byśmy zobaczyli, czy... Teraz zostawmy tak. O, chyba nie siądzie. No. Keydrop, czy ty mnie nie lubisz? 25 zł tylko. Więc musimy teraz tańsze skrzynki, bo tak nie jest za dobrze. Dobra, spróbujemy tego Tora otworzyć. I to chyba też nie jest za drogie. Oj, aj, aj. Spróbujemy teraz skrzynkę Gradient. No, jak tu nam nic nie poleci, to chyba będziemy musieli zakończyć odcinek w takim momencie, no nie wiem. Dobra. Liczymy na... Proszę, Keydrop, proszę. Nie, nie, błagam, nie. Nie, tylko nie to. Dziękuję. Factory New, dobrze, dobrze, że Factory New dropnął. Kurde, no ja nie wiem, co z tym można zrobić. Jeżeli to nam nie siądzie, to zostaniemy z niczym, ale no dobra. Dobra, siedzi, dobra. Wow. Wracamy do stanu początkowego. Nawet jesteśmy na plus. Dobra, sprzedajemy to teraz. To spróbujemy ulepszyć na byle co. Nieważne, na to może być. Teraz dam na lewo. Dobra, powinno siąść, chyba że nie doleci. Kurde, mogę dać na razy 10. Trudno. Dobra, sprzedajmy to teraz. Oj, kusisz mnie tym wzrokiem, kusisz mnie, ale raczej nie. Hulka jeszcze dzisiaj nie próbowaliśmy. Chyba nawet nie wiem, czy go kiedykolwiek otwierałem. Więc proszę, Hulk, daj nam coś dobrego. Jeżeli nam dasz coś dobrego, to będę ci częściej otwierał. I co będzie?
O, jakby to dalej poleciało, to jakby był dobry stan. Minimal wear, a na minus jest. Dobra, na razie to zostawię. Spróbuję jeszcze raz tego Hulka. Wiem, że to jest ryzykowne, ale no dobra. Może coś nam da fajnego. No i kurde, no taki syf mi dajesz. A, kurde, dobra. I czy nam to da? Chyba nie. Kurde, no. No tak. No jest super, dobra. Mega fajnie. Jeszcze raz i jeszcze raz na prawo. Proszę. Proszę. Dobra. Całe szczęście. Całe szczęście. Dobra, i znowu to sprzedajemy. I teraz możemy otworzyć. Jesteśmy na minus lekki. Teraz bym otworzył trochę tańsze skrzynki. Jesteśmy na lekkim minusie, ale się nie poddajemy. Jedziemy dalej. Teraz spróbujemy dwa shadowy. O, jakby coś takiego poleciało. A, jakby jest, dobra, nieważne. Lecimy. I co będzie? Niech to, kurde, jakby jedno dalej chociaż. Co to za syf? No nie, 4 złote. Och, tak. Zobaczymy Tora. Proszę, Tor, daj nam coś. Nie no, Keydrop, jakby ten Jaguar został. Keydrop mnie chyba nie lubi, no. Dobra, buldożer nam przedtem zepsuł odcinek. I czy teraz odpokutuje? Zobaczymy. I może tak. Może być. Nie, nie, nie. Kurde, kurde, no nie. Dobra, to trzeba razy 10 spróbować. A byle co. Takiego rewolwera albo na taką pompę. I teraz tom czy tom? Teraz może... Nie, dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz roll under. Błagaj, błagam, Keydrop, daj. Kurde, akurat takiego skina żeś mi musiał ulepszyć. Czemu nie tego? Dlaczego? Teraz to musimy jakoś mądrze. Jak nam dała taką pompę, to trzeba ją ulepszyć. Teraz dajemy na roll over, błagam. Nie no, chyba nie siedzi. Chociaż? Nie, dobra, siedzi. Uff. Dobra, teraz to na razie zostawmy. Dobra, spróbujmy jeszcze to na tą CZ-kę, tego Famasa. Nie no, chyba nie siądzie, za szybko się kręci. No nie.
Dobra, sprzedałem tamtego. Tego, co to było? Maka, tak? I teraz spróbujemy otworzyć trzy markety. Markery. Zobaczymy, może coś da. Proszę, Keydrop, proszę. O jak... Kurde, to mogło zostać, ale... Nie no, jesteśmy na minus chyba. Nie wiem. A no tak, 2 złote na minus. To jeszcze raz spróbujemy. 3. Proszę, dajcie coś dobrego. Chociaż raz mi z tej skrzynki coś dajcie. Nie wiem, ile to jest warte. Kurde, akurat musiał być taki stan akurat jakby to... Dobra, przynajmniej jest na plus. No także witam was znowu w Upgraderze. Myślę, że na tą stronę. I nie doleci. Mogłem zostawić na prawo. Na co by tu można? A na byle co w sumie. I myślę, że jeszcze raz na lewo. Dobra. Powinno siąść. Chociaż. No niech to kurde. Ojej, nie zapędzam się. Kurde no. Dobra, musisz nam to oddać, żebyśmy byli na zero. Teraz jak nie dało, to teraz musi dać na lewo. Nie wiem, chyba. Czy znowu tak? No ty kurde. Dziadu jeden. Dobra. Teraz to ulepszymy na takiego. Dobra, jak mi teraz nie dasz, tego pożałujesz, Keydrop. Musisz to dać. Dobra, dzięki. Nawet na razy... No, jak się tak pogrozi Keydropowi, to daje. No, mogłem na razy 10. Trudno. Ile tu jest złotych? 23, 37, 30. To jeszcze raz musisz nam dać. Jeszcze raz nam musisz dać. Dobra. I teraz myślę, że na prawo. Już. Dobra. Daj nam to. I czy przeleci? Przeleci. No niech to, kurde. Dziadostwo jedne. Keydrop, a że ci jest. Normalnie taki. Dobra, to teraz to spróbujemy. Dobra, mamy to. A widzisz, dziadostwo i teraz razy 10 też by mogło być. Nie, dobra, razy 10 to przesadziłem, ale razy 5. Ile tu mamy? 32 zł. Może razy 2 jeszcze. Czy na prawo, czy na lewo? Ciach. Keydrop? Nie, bo nie kupi. Proszę. Dobra, przeleci. No niech to.
Dobra. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ej, wiecie co? Trzeba zaryzykować. Tylko czy mi się to opłaci? Dobra. Dobra, nie opłaciło mi się to. Kurde, no nie, nie, nie. Znowu zostajemy z niczym. Ajajaj. Napiszcie mi jakąś może inną stronkę w komentarzach. Bo Keydrop mnie nie lubi już. Tak jak mi na początku dawał, tak teraz nie daje. Dobra, to trzymajcie się, cześć.